Szanowni Państwo, za nami drugi rok kadencji samorządu, a więc także czas pewnych podsumowań. Był to czas niezwykle intensywny, bogaty zarówno w nowe inwestycje, jak i przedsięwzięcia o charakterze kulturalno-społecznym. Na okoliczność tych pierwszych, szczególnie ważnych dla rozwoju naszej gminy, przygotowaliśmy dla Państwa krótki film. Film obrazujący nasze dotychczasowe dokonania. Wierzę, że nasz wysiłek samorządowy oparty o namacalne efekty, a nie politykę, spotka się z Państwa uznaniem, a zaprezentowany materiał będzie nie tylko swoistą pamiątką dla pokoleń, ale przede wszystkim potwierdzeniem skuteczności naszych działań. Zapraszam zatem na film.
Gmina Grodziec sukcesywnie zmienia swój krajobraz. Ma to związek z nową wizją na jej rozwój oraz planami na przyszłość. Temu też służyła rozbiórka zdewastowanych i zagrażających bezpieczeństwu mieszkańców obiektów po byłej spółdzielni kółek rolniczych w Grodźcu, budynku gospodarczym przy Ośrodku Zdrowia w Grodźcu oraz zespołu szkół po siedzibie nieistniejącej już szkoły podstawowej w Starym Borowcu. W ich miejsce, zgodnie z planami samorządu, ma powstać odpowiednio siedziba Urzędu Gminy Grodziec, parking dla pacjentów przychodni oraz plac rekreacyjny. Prace początkowe były też początkiem dla długo wyczekiwanej inwestycji, jaką była przebudowa placu targowego w Grodźcu. Po ponad 30 latach istnienia miejsce to doczekało się gruntownej modernizacji obejmującej uporządkowanie i utwardzenie terenu, budowę wiaty handlowej na 64 stanowiska handlowe, wyposażenie targowiska w elementy małej infrastruktury oraz budynek sanitarno-techniczny wraz z miejscami parkingowymi. Wszystko to pozwoliło nie tylko na zapewnienie odpowiednich warunków do rozwoju lokalnej przedsiębiorczości, ale także do organizacji różnych wydarzeń kulturalnych. Całkowity koszt inwestycji wyniósł ponad 1,5 miliona złotych, z czego ponad 900 tysięcy złotych stanowiło pozyskane przez gminę dofinansowanie ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Co warte podkreślenia, gmina Grodziec jako jedyna w powiecie konińskim otrzymała wsparcie na to zadanie. Uroczystego otwarcia Mojego Rynku, bo taką nazwę otrzymało nowe targowisko, dokonano 26 sierpnia 2019 roku.
Swoiste drugie życie otrzymały także remizy strażackie w Grodźcu, Lipicach i Wielołęce, a wszystko to w ramach realizowanego przez gminę zadania o wartości blisko 2 milionów złotych pod nazwą Razem dla Kultury – przebudowa i wyposażenie obiektów budowlanych pełniących funkcje kulturalne na terenie gminy Grodziec. Od tej pory budynki te będą służyły lokalnej społeczności, ale w nieco zmienionej formie, bardziej dopasowanej do aktualnych potrzeb mieszkańców. Grodziecka remiza strażacka została gruntownie zmodernizowana i zaadoptowana na dostępną dla wszystkich bibliotekę publiczną. Zakres prac obejmował m.in. wzmocnienie konstrukcji budynku, przebudowę konstrukcji dachu wraz z wymianą pokrycia dachowego i orynnowania, wymianę instalacji wodociągowej, kanalizacyjnej, elektrycznej, wentylacyjnej i centralnego ogrzewania, roboty wykończeniowe, wykonanie instalacji OZE, wyposażenie biblioteki, zagospodarowanie terenu wokół oraz dostosowanie obiektu do potrzeb osób niepełnosprawnych. W nowym obiekcie użytkownicy mają łącznie do dyspozycji ponad 280 metrów kwadratowych powierzchni, w tym cały szereg udogodnień. Bibliotekę wyposażono w nowoczesną wypożyczalnię książek, czytelnię, salę spotkań, a także zaplecze administracyjno-biurowe, socjalne oraz szatnie i sanitariaty. Nie bez znaczenia jest też sama lokalizacja biblioteki. Warto bowiem dodać, że w najbliższym sąsiedztwie znajduje się parking, szkoła podstawowa i przedszkole, co ma niezwykle pozytywny wpływ na dostępność i bezpieczeństwo dzieci korzystających z Książnicy Wiedzy. W ten sposób remiza w Grodźcu stała się dostępną dla wszystkich biblioteką publiczną na miarę XXI wieku. A wszystko to za ponad 980 tysięcy złotych przy blisko półmilionowym wsparciu inwestycji w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Dzięki pozyskanym przez gminę środkom unijnym swój wizerunek diametralnie zmieniły też remizy OSP w Wielołęce i w Lipicach. Remiza w Lipicach stała się nowoczesną świetlicą wiejską. W ramach prowadzonej inwestycji budynek remizy został poddany gruntownej przebudowie obejmującej termomodernizację obiektu wraz z wymianą dachu, stolarki okiennej i drzwiowej, wymianę instalacji elektrycznej, wodociągowej, kanalizacyjnej i centralnego ogrzewania, remont pomieszczeń użytkowych i sanitariatów. Dodatkowo budynek wyposażono w wysokiej klasy sprzęt kuchenny oraz urządzenia multimedialne. Zaplecze kuchenne zyskało m.in. nowe meble i blaty robocze, profesjonalny piec konwekcyjno-parowy, lady chłodnicze, mały sprzęt AGD, a nawet komplet garnków. W ramach zadania zagospodarowano także teren wokół świetlicy, wykonano nasadzenia roślin, założono kostkę brukową, zamontowano bramę i ogrodzenie. Wartość całkowita inwestycji wyniosła ponad 440 tysięcy złotych, z czego blisko 200 tysięcy złotych stanowiło dofinansowanie ze środków PROW w ramach poddziałania inwestycje w obiekty pełniące funkcje kulturalne lub kształtowania przestrzeni publicznej. Przez pryzmat niemal identycznego zakresu inwestycji jak w Lipicach, kulturalnym centrum wsi stała się również remiza OSP w Wielołęce. Dzięki poczynionym pracom budowlanym Obiekt stał się ogólnodostępnym i przyjaznym miejscem dla mieszkańców wsi. Całkowita wartość inwestycji wyniosła ponad 450 tysięcy złotych, z czego ponad ćwierć miliona złotych stanowiło pozyskane przez gminę dofinansowanie. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców gminy, zdecydowano też o wybudowaniu punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Realizacja tego zadania pozwoliła na wzrost udziału odpadów zbieranych selektywnie, a co za tym idzie także poprawę stanu środowiska przyrodniczego. Brak takiego miejsca był dotychczas dużym utrudnieniem dla mieszkańców gminy Grodziec, bo zmuszeni oni byli wozić niektóre odpady do sąsiedniej gminy. Dzisiaj dzięki tej inwestycji problem już nie istnieje. PSZOK jest czynny we wtorki i czwartki w godzinach od 8 do 15, a także na prośbę mieszkańców w każdą pierwszą sobotę miesiąca od 8 do 13. Inwestycja została zrealizowana dzięki projektowi współfinansowanemu przez Unię Europejską w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020 w ramach działania 4.2 Gospodarka odpadami. Całkowita wartość zadania wyniosła blisko 550 tysięcy złotych przy wkładzie własnym gminy Grodziec w kwocie 170 tysięcy złotych. Środki unijne były też podstawą realizacji największej inwestycji w gminie Grodziec w ostatnich latach, czyli rozbudowy gminnej oczyszczalni ścieków w Grodźcu. Inwestycja polegała na budowie i zainstalowaniu drugiego reaktora typu SBR o przepustowości 300 m3 na dobę oraz włączeniu go w ciąg technologiczny istniejącej oczyszczalni. Alternatywa w postaci budowy dodatkowego SBR-u pozwoliła nie tylko na zwiększenie ogólnej przepustowości oczyszczalni do poziomu 600 m3 na dobę, ale także na zachowanie ciągłości funkcjonowania instalacji w przypadku nieprzewidzianych usterek i awarii. A wszystko to z myślą o rozbudowie w przyszłości kanalizacji sanitarnej i włączeniu w nią kolejnych gospodarstw domowych. Rozbudowa oczyszczalni ścieków wyniosła ponad 2 150 000 złotych, z czego ponad pół miliona złotych stanowiły środki unijne pozyskane w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 na operacje typu gospodarka wodno-ściekowa w ramach poddziałania wsparcie inwestycji związanych z tworzeniem, ulepszaniem i rozbudową wszystkich rodzajów małej infrastruktury, w tym inwestycji w energię odnawialną i oszczędzanie energii. W ramach inwestycji w gospodarkę wodno-ściekową samorząd grodziecki przystąpił także do modernizacji stacji uzdatniania wody w Grodźcu. Za kwotę ponad ćwierć miliona złotych dokonano całkowicie nowego odwiertu otworu studziennego i wykonaniu nowej pompowni wody głębinowej wraz z infrastrukturą towarzyszącą oraz kompleksowym podłączeniem do istniejącej stacji SUW. Inwestycja ta była niezwykle pilna. Niestety zarówno wiek, jak i stan techniczny infrastruktury nie pozostawiał żadnych złudzeń, że należy w tym temacie działać szybko. 1974 1980-1986. Z tych lat bowiem pochodzą studnie głębinowe, które do tej pory zaopatrywały część gminy w wodę pitną. Nowa inwestycja zapewni wszystkim mieszkańcom niczym nieskrępowany dostęp do lepszej jakościowo wody i będzie skuteczną odpowiedzią na zagrożenia w postaci radykalnego spadku poziomu wód gruntowych. W celu poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym i wzrostu jakości życia mieszkańców gmina przeznaczyła też znaczne środki na infrastrukturę drogową. Dzięki zaangażowaniu środków własnych, pozyskanym dofinansowaniom oraz współpracy z partnerami zewnętrznymi udało się w ostatnim czasie zrealizować na terenie gminy 6 inwestycji drogowych. Pierwszą z nich była przebudowa drogi gminnej Lipice, Nowa Huta, Stara Huta, Stary Borowiec. Całkowita wartość zadania obejmująca budowę drogi o łącznej długości 2 km wyniosła 930 tysięcy złotych, z czego blisko 400 tysięcy stanowiły środki pozyskane z samorządu województwa wielkopolskiego. Wybudowany w dwóch etapach odcinek drogi jest przedostatnim etapem inwestycji, która pozwoli na połączenie drogą asfaltową miejscowości Lipice, Nowa Huta, Stara Huta, Stary Borowiec i Mokre. Zakończenie wszystkich prac drogowych na tym odcinku jest planowane na rok 2021. Dzięki środkom unijnym pozyskanym przez gminę w ramach projektu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 z nowej drogi asfaltowej wraz z chodnikiem mogą cieszyć się także mieszkańcy Janowa. W ramach inwestycji powstała droga o nawierzchni z betonu asfaltowego o długości 828 metrów i szerokości 4,5 metra wraz z jednostronnym chodnikiem o szerokości 2 metrów, a także poboczem o szerokości 1 metra wraz ze zjazdami. Ostatecznie wartość zadania wyniosła ponad 727 tysięcy złotych, z czego planuje się, że 63,63 kosztów kwalifikowanych inwestycji zostanie pokryte ze środków unijnych. Nowa droga w połączeniu z ukończoną niedawno przebudową odcinka Janów-Jaroszewice Grodzieckie nie tylko ułatwi komunikację między miejscowościami i gminami, ale będzie stanowić także bezpieczną alternatywę dla drogi wojewódzkiej. Pozostałe inwestycje drogowe zrealizowane na terenie gminy Grodziec są efektem współpracy lokalnego samorządu z partnerami zewnętrznymi. Dzięki współpracy gminy Grodziec z powiatem konińskim i Nadleśnictwem Grodziec oddano do użytku kolejny etap drogi asfaltowej łączącej miejscowości Lipice i Stara Cieświca. Partnerski projekt zaowocował przebudową kolejnego fragmentu drogi powiatowej na odcinku 800 metrów, a łączna wartość całego przedsięwzięcia wyniosła ponad 360 tysięcy złotych. Na kanwie realizowanego w ostatnich latach projektu unijnego pod nazwą Samorządy i Lasy Państwowe razem dla grodzieckiej przyrody o wartości bagatela 1 200 000 złotych możliwe było również wykonanie kanalizacji deszczowej i ścieżki edukacyjnej wzdłuż ulicy Leśnej w Grodźcu. Wartość całkowita tej inwestycji wyniosła blisko 600 tysięcy złotych. W trosce o bezpieczeństwo mieszkańców, szczególnie zaś uczniów uczęszczających do pobliskiej szkoły, Wspólnymi siłami samorządów gminnego i powiatowego udało się również zrealizować zadanie polegające na budowie chodnika wraz z odwodnieniem w miejscowości Biskupice. Dodatkowo w celu ograniczenia prędkości pojazdów zamontowano w tym miejscu tablice radarowe pomiaru prędkości. Całkowita wartość wspólnie zrealizowanego przedsięwzięcia wyniosła ponad 285 tysięcy złotych. Współpraca między gminą Grodziec a powiatem konińskim zaowocowała także przebudową pobocza przy drodze powiatowej łączącej miejscowości Grodziec i Wielołęka. Wartość wspólnie sfinansowanej inwestycji wyniosła blisko 750 tysięcy złotych. Przebudowa pobocza pozwoliła na połączenie obu miejscowości dodatkowym pasem drogowym oraz zwiększenie bezpieczeństwa uczestników ruchu drogowego. W trosce o bezpieczeństwo mieszkańców w porze nocnej, a jednocześnie w celu ograniczenia wydatków związanych z utrzymaniem przestarzałej infrastruktury oświetleniowej, gmina Grodziec zrezygnowała z nocnej przerwy oświetleniowej i zainwestowała w lampy energooszczędne typu LED. Udało się to dzięki wygospodarowaniu na ten cel środków własnych z budżetu gminy oraz współpracy ze spółką Oświetlenie Uliczne i Drogowe spółka z o.o. w Kaliszu. Nowa strategia zakłada sukcesywną wymianę przestarzałych opraw rtęciowych i sodowych na oprawy typu LED wraz z wykorzystaniem infrastruktury istniejącej. Budowę oświetlenia ulicznego typu LED w miejscowościach Królików, Łagiewniki, Biała Kolonia, Grodziec. Wykonanie dokumentacji projektowej dla zadań polegających na budowie oświetlenia ulicznego typu LED w miejscowościach Grodziec, Wielołęka, Aleksandrówek, Bystrzyca, Stara Cieświca, Lipice, Zaguźnica, Janów, Stare Grądy. Pierwsze efekty prac widać już m.in. w Biskupicach, Grodźcu, Łagiewnikach i Królikowie. Docelowo zadaniem zostaną objęte niemal wszystkie miejscowości na terenie gminy.
Za chwilę będzie przeprowadzona próba syreny.
W kontekście zapewnienia mieszkańcom gminy tego, co najważniejsze, czyli bezpieczeństwa, zdecydowano także o całkowitej zmianie w podejściu do służb ratowniczych i przeznaczeniu znacznych środków finansowych na realizację ich zadań statutowych. Inwestycje w szeroko rozumiane bezpieczeństwo na terenie gminy rozpoczęto od przystąpienia do realizowanego przez powiat koniński projektu polegającego na wdrożeniu systemu wczesnego ostrzegania pod nazwą Zapobieganie, likwidacja skutków klęsk żywiołowych i awarii środowiskowych. Dzięki temu udało się zakupić 4 nowoczesne syreny alarmowe dla jednostek OSP Grodziec, Królików, Lipice i Biskupice oraz wyposażyć strażnicę w nowoczesny system powiadamiania ratunkowego. A wszystko to, co warte podkreślenia, za 15% wartości przedsięwzięcia, które w ujęciu całościowym w przypadku gminy Grodziec wyniosłoby ponad 110 tysięcy złotych. Z myślą o zwiększeniu efektywności działań służb ratowniczych znaczące środki finansowe lokalny samorząd przeznaczył na zakup fabrycznie nowych samochodów pożarniczych. Dzięki zaangażowaniu środków z budżetu gminy oraz pozyskanemu dofinansowaniu Udało się zakupić w 2019 roku średni samochód pożarniczy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Biskupicach. Dla będącej w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym jednostki był to pierwszy nowy wóz w historii jej działalności. Nowe Volvo FL 4x4 o wartości 766 tysięcy złotych zastąpiło 40-letniego Magirusa. Po 103 latach funkcjonowania jednostki także strażacy z Królikowa doczekali się nowego wozu strażackiego. Dzięki zaangażowaniu samorządu i mieszkańców gminy udało się pozyskać dofinansowanie i zebrać potrzebną kwotę na zakup fabrycznie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego. Tym razem za sumę 788 tysięcy złotych został zakupiony średni samochód pożarniczy MAN TGM 13290. Tak dużą kwotę na zakup auta udało się zebrać dzięki zaangażowaniu środków własnych gminy, pozyskanemu dofinansowaniu z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Powiatu Konińskiego oraz przeprowadzonej przez druhów z Królikowa zbiórki internetowej wśród mieszkańców gminy, dzięki której udało się zebrać ponad 23 tysiące złotych. Nowoczesny MAN zastąpił wysłużonego Mercedesa Daimlera 608D z 1974 roku. Nowe samochody strażackie to jednak nie wszystko. Samorząd grodziecki cały czas sukcesywnie zwiększa alokację środków budżetowych na bieżącą działalność jednostek oraz zabiega o dodatkowe środki finansowe na ich rozwój i doposażenie. Tylko w ostatnim czasie, wykorzystując m.in. możliwości, jakie daje państwo, pozyskano środki w wysokości blisko 60 tysięcy złotych na zakup ubrań specjalnych i hełmów strażackich. Nowy sprzęt trafił do jednostek OSP z Grodźca, Biskupic, Lądku i Królikowa. Kolejne środki przeznaczone na ten cel udało się pozyskać także za pośrednictwem rządowego programu 5000+. W celu usprawnienia współpracy na linii samorząd Ochotnicze Straże Pożarne wraz z początkiem kadencji zdecydowano także o powołaniu w strukturze Urzędu Gminy Grodziec etatowego stanowiska komendanta gminnego ochrony przeciwpożarowej. Zmiany na lepsze dosięgnęły także szeroko rozumianą oświatę. W trosce o bezpieczeństwo uczniów i pracowników szkoły podjęto się modernizacji budynku szkolnego Społecznej Szkoły Podstawowej w Biskupicach. Zadanie obejmowało m.in. całkowitą wymianę pokrycia dachowego, więźby dachowej, orynnowania oraz montaż instalacji odgromowej. W ten sposób, po wielu latach oczekiwań, ten zabytkowy budynek stanowiący część zespołu dworskiego w Biskupicach zyskał drugie życie. Całkowita wartość inwestycji wyniosła 481 tysięcy złotych, z czego 100 tysięcy udało się gminie pozyskać z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Ochrona Zabytków. Swoją cegiełkę w odnowę obiektu wnieśli także mieszkańcy sołectwa Biskupice, przeznaczając część funduszu sołeckiego.
Dzięki pozyskanym przez gminę środkom unijnym za pośrednictwem samorządu województwa wielkopolskiego można było także spełnić marzenia przedszkolaków w Grodźcu. Za kwotę ponad 377 tysięcy złotych, bo taka była całkowita wartość projektu, udało się zmodernizować placówkę oraz wprowadzić wiele rozwiązań ułatwiających jej funkcjonowanie. Projekt umożliwił m.in. zwiększenie bazy placówki o nowe sale z przeznaczeniem dla 3- i 4-latków, zwiększenie miejsc dla dzieci w przedszkolu do 125 oraz, co bardzo ważne, bezzmianowość. Przedszkole zyskało również nowe sprzęty, meble, materiały i pomoce dydaktyczne, a plac zabaw nowe elementy zabawowe. Dofinansowanie pozwoliło na podniesienie kompetencji dzieci w ramach całej palety zajęć dodatkowych: gimnastyki, logarytmiki, motoryki, zajęć muzycznych, teatralnych i innych. Zyskali też sami nauczyciele, którym sfinansowano szereg specjalistycznych szkoleń z zakresu wczesnego wspomagania dziecka. Możliwe stało się także zatrudnienie nowych pracowników. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom podopiecznych dowożonych do specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych, samorząd postanowił także o przeznaczeniu środków własnych na zakup nowego samochodu do przewozu osób niepełnosprawnych. Nowe auto, zakupione za kwotę blisko 137 tysięcy złotych, zastąpiło starego i wysłużonego poprzednika, a wszystko to w trosce o poprawę bezpieczeństwa i komfortu podróżowania małych pasażerów.
Uwaga!
Z myślą o najmłodszych mieszkańcach gminy postanowiono również zadbać o infrastrukturę sportową i rekreacyjną. Tym razem dzięki pozyskanemu przez gminę dofinansowaniu z Ministerstwa Sportu i Turystyki powstały na terenie miejscowości Mokre, Królików i Łagiewniki otwarte strefy aktywności. W ramach projektu w każdej z tych lokalizacji powstały miejsca zabawy i rekreacji. Zostały wybudowane place zabaw, siłownie zewnętrzne oraz strefy relaksu. Zagospodarowanie terenu obejmowało także montaż elementów małej infrastruktury oraz ogrodzenie terenu. Ta międzypokoleniowa inwestycja może dziś służyć zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Wartość całkowita wszystkich os wyniosła ponad 232 tysiące złotych przy wkładzie własnym gminy w wysokości 78 tysięcy złotych. W obrębie istniejących zmian jakościowych w dziedzinie sportu i rekreacji doszło także do modernizacji płyty boiska stadionu gminnego w Grodźcu. Oprócz rekultywacji murawy zakupiono także nowe bramki oraz elementy małej infrastruktury towarzyszącej. Ta długo wyczekiwana, szczególnie przez miłośników piłki nożnej inwestycja wyniosła ponad 142 tysiące złotych. A wszystko to dzięki zaangażowaniu środków gminnych oraz pozyskanemu po raz pierwszy w historii gminy dofinansowaniu w 10. edycji konkursu Pięknieje Wielkopolska Wieś, organizowanym przez samorząd województwa wielkopolskiego w ramach programu Wielkopolska Odnowa Wsi 2013-2020.
Współpraca powiatu konińskiego z gminą Grodziec odbywa się na wielu płaszczyznach. Dlatego przypomnę, że dzięki temu w ostatnim czasie udało się między innymi wybudować chodnik w miejscowości Biskupice i Biała, przebudować kolejny etap budowy drogi Starej Ciświcy, przebudować niebezpieczne pobocze drogi między Grodźcem a Wielołęką. Na terenie gminy Grodziec realizujemy też wiele programów unijnych, chociażby takie jak Bezpieczny Powiat Koniński, wsparcie systemu wczesnego ostrzegania, czy Samorząd i Lasy Państwowe razem dla grodzieckiej przyrody. Wspólnie z wójtem gminy zamierzamy realizować kolejne zadania w roku 2021. Zaplanowaliśmy m.in. budowę chodnika w miejscowości Łagiewniki i Lipice oraz przebudowę dalszego odcinka drogi powiatowej Starej Ciświcy. Cieszę się, że nasza współpraca układa się bardzo owocnie dla dobra mieszkańców gminy Grodziec i powiatu konińskiego.
Program Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 zmienił oblicze wielu miejscowości w naszym regionie. Zmienił również oblicze wielu miejscowości w gminie Grodziec, bo dzięki środkom pozyskanym w ramach środków unijnych udało się zmienić oblicze targowiska w Grodźcu, powstały nowe drogi, wybudowano kanalizację, zmodernizowano świetlice wiejskie, sale OSP czy bibliotekę. To bardzo mocne wsparcie dla takich gmin jak gmina Grodziec. Blisko 5 milionów złotych pozyskanych to środki, które wpłynęły na poprawę życia mieszkańców gminy Grodziec. Myślę, że tylko dzięki temu wsparciu z Unii Europejskiej możemy mówić o dalszym rozwoju i o tym, by zmieniały się nasze miejscowości, nasze małe ojczyzny.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję, że poświęciliście chwilę na obejrzenie materiału filmowego będącego swoistym podsumowaniem naszej dwuletniej pracy w sferze inwestycji. Pragnę podkreślić, że są to efekty pracy bardzo wielu osób. Pracowników Urzędu Gminy w Grodźcu, jednostek podległych, radnych, sołtysów, strażaków, członków naszych lokalnych stowarzyszeń. Kluczowa dla osiągniętych sukcesów była także współpraca z partnerami zewnętrznymi, takimi jak chociażby Powiat Koniński czy samorząd województwa wielkopolskiego. Z tego też miejsca wszystkim tym osobom, którym jak widać dobro gminy Grodziec leży na sercu, chcę serdecznie podziękować. Wierzę, że wspólnymi siłami na kanwie dotychczasowej, bardzo dobrej współpracy będziemy mogli dalej zmieniać naszą gminę na lepsze, czego sobie i wszystkim Państwu życzę.
Gmina Grodziec. Razem możemy więcej. Dziękujemy.